Witajcie kochani. Jak wam wspominałem na ostatnim filmie, mój dziadek był powstańcem. On pracował na jeszcze, jeszcze starszej kopalni. Kopalnia nazywa się Orzeł Biały. Była w dwudziestoleciu międzywojennym największą kopalnią rudy cynku i ołowiu wraz z hutą tlenku i cynku. Huta znajdowała się w tym miejscu. Tu na terenach starej huty jeszcze się stara brama zachowała. Jak widzicie, jeszcze ma insygnia górnicze, dwa młotki w środku. A kopalnia była tu. Te filary, te filary to była główna brama wjazdowa. Później wstawię wam zdjęcie. Razem z tą hutą tworzyły zakład górniczo-hutniczy Orzeł Biały. Kopalnię założono w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku. Nazywała się wtedy Blaze Charley, Biały Charley. Nie wiem, czy dobrze wymówiłem, bo to z niemieckiego było. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym przy kopalni powstaje huta tlenku ołowiu, nazwana Orzeł Biały. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym kopalnia Biały Charley zmienia nazwę na Orzeł Biały. Pracował tu mój dziadek. Był powstańcem. Miał tam jakieś, nie pamiętam dokładnie jak to było, bo on walczył też we Włoszech. Nie pamiętam, jak znalazł się z powrotem w Polsce. W każdym razie pracował tu na tej kopalni. Wstawię wam potem zdjęcia też, bo mam jego zdjęcie z czasów, gdy na kopalni używało się jeszcze lamp karbidowych, a, a wozy z urobkiem woziły jeszcze konie. Nie było jeszcze wtedy lokomotyw na dole. Dlatego mówię, że nie pamiętam, bo ja dziadka nie pamiętam, nawet moja mama go nie pamięta, bo gdy go zabrano z tej kopalni, to matka jeszcze się nie urodziła, bowiem dziadek bardzo mocno udzielał się w ruchu oporu i pewnego razu, gdy wyjechał z dołu na powierzchnię, czekało już na niego gestapo. Po-, potem został, to było dokładnie w czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, został osadzony w Oświęcimiu. Tu w tym miejscu To teraz wygląda całkowicie inaczej, bo kiedyś to było murowane, albo to było dalej. Czekajcie, zaraz, zaraz sprawdzę. Tak, to jednak w tym miejscu, tylko już przez lata to się zmieniło, tu nie było wtedy cegieł, było inaczej murowane. W tym miejscu znajdowała się tablica upamiętniająca nazwiska tych, którzy zginęli za wolność i ojczyznę. Na kilka lat ta tablica się zagubiła gdzieś, nie mogliśmy jej znaleźć. Obecnie jest tam na jednym z tamtych budynków, zaraz wam pokażę. Ogólnie w miejscu, gdzie kiedyś była ta kopalnia, obecnie znajduje się lokalny skup złomu, na który ja moje urobki wywożę. Likwidację kopalni i w ogóle tych zakładów hutniczych zaczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i skończono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Tu znajduje się jedyny budynek, który należał do kopalni, który przetrwał do, do naszych czasów. Tutaj w tym budynku znajdowała się pralnia pracownicza. Później tu była kuźnia. Obecnie, z tego co pamiętam, jest harcówka. Idę teraz w miejsce, gdzie jest ta tablica. I tu oto znajduje się ta tablica. Za wierną służbę ojczyźnie zginęli w niemieckich obozach koncentracyjnych. I tutaj macie jako raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jako szósty Gaweł Antoni, to jest właśnie mój dziadek. Bardzo się cieszę, że ta tablica nie zginęła gdzieś, że się w końcu znalazła. To jest dla mnie bardzo ważne. Jeszcze będziemy też walczyć o, o sprawę dziadka, żeby go uwiecznić bardziej. No ale to już nie jest temat na film. Także do następnego, kochani.